Hej, siemano, serdecznie w kolejnym odcinku! Dzisiaj jest specjal na pięćdziesiąt subów, wiem, że mieliśmy to nagrać prawie rok temu. Michał, przywitaj się.
To nieprawda.
Nie, wcale, no ale przywitaj się.
No siema.
Dobra, teraz mamy tak, to jest, nie, nie ma live'a jakby, tylko to jest e, godzinny odcinek, tylko na trzy części, po dwadzieścia minut, trzy części.
Bo się z...
E,
może urwać odcinek cały, jak będziemy z długo nagrywać, aż godzinę.
mm, powiem, kto zastępca. Dajemy mu czy nie?
Piszcie w komentarzach, czy tak, czy nie.
A co?
Franek to wrzuca dzisiaj. W ten sam dzień, więc...
No. Chyba dzisiaj lub jutro. Dzisiaj mogę.
Więc piszcie w komentarzach tak, czy nie.
Ogólnie dołącza, możecie dołączyć do naszego klubu, tylko napiszcie, że jesteście widzami moimi. Tam jak chcecie, bo ja na zaproszenie mamy. Szymon, Szymon do nas dołączył, ja jestem, moi koledzy z klasy, no i, no i moi koledzy z boiska.
Dwa, od, od zera pucharków będzie.
A jakby co, od, dobra, od zera będzie Pucharków Klub, możecie do, dołączać.
Zmieniam. Otwarty jest nawet, więc otwarty.
Otwa- nie otwarty!
Nie, zostawiam otwarty.
Nie, na zaproszenie.
No dobra.
No nieznajomy może jakiś wlecieć z Ameryki Południowej. Czekaj, ja dam na zaproszenie, ja dam na zaproszenie.
Dobra, bez przedłużania. Kara
Kara, musimy być sto piętnaście pucharków lub... Nie musimy być sto piętnaście, ale co mieliśmy? Albo piętnaście winów.
albo piętnaście winów.
Nie musimy dwóch robić. Ee, przez to oczywiście te trzy odcinki po dwadzieścia minut. Dobra. Klęska czy urodzę?
Jeszcze kara pół łyżeczki cynamonu. Pół, pół łyżeczki.
A nie ma cynamonu.
No to imbiru, no tam.
No to imbiru pół łyżeczki. Ja tu mogę sobie w sumie Rose. Albo Shelly na dwudziestą trzecią. Mam wbijać?
No nie wiem, <laughs> nie wiem.
A tak serio, mam wbijać czy nie?
No możesz. To Bibi gram.
Okej. Okej, lecimy mi sobie pierwszą rundkę. To możecie wbijać do klubu, tylko napiszcie, że jesteście moimi widzami, bo jednak wolę wiedzieć. Dlatego zawsze mam na zaproszenie.
Ja uciekam.
O kurde. O cholera.
Mamy już odcinek z boiska przygotowany.
To jest, to jest? Jest! Okej.
Mogę już powiedzieć, że mam, zdradzę, że mamy... Chodź, bo tam bas jest. Będzie nabijał.
No chyba nie. Nie.
Mogę wam, mogę wam zdradzić.
O, trzy drużyny już na pewno nie zminusujemy.
No jak on się odepchnął? No Franek mu robi detonację.
Gadżet. Albo nie.
Spokojnie. Przed...
Możemy to wygrać, masz dużo cubów.
Kurde, te pachołki! Uciekaj! Co ty robisz? Michał, ty trollu! Takie... Jeszcze jeden. No i on na nas idą. Serio? Po co ty gadżety użyłeś? Ja uciekam gadżetem.
Czemu na nas?
Ja uciekam.
Mam tutaj!
Ty luty bambiku!
Patrz! Pas chyba poszedł na nich. Jednak nie.
Ja ich podjadę. Jest! Dobra, dobra. Jest, widzowie, mamy to. Plus jeden. A ja nie gram chyba Shelly jednak. Nie chce mi się Shelly grać chyba. Wolę nie ryzyk- wolę nie ryzykować.
Jest!
Ja Shelly na razie nie gram.
Franek, ile masz pucharków?
Na, na kim?
No, ile go masz trochę?
dwadzieścia siedem tysięcy siedemset dwadzieścia siedem.
Ja mam sześćdziesiąt, czyli do...
A jak ja z tydzień temu miałem...
Będziemy u mnie liczyć na moich pucharkach. Mam sześćdziesiąt. A nie, na Franka musimy liczyć.
Czemu? Ja miałem dwadzieścia. Nie miałem dwadzieścia. Teraz to była pierwsza runda, co nie? To plus siedem. A mam teraz ci... Kartkę wezmę i napiszę, ile mieliśmy na początku pucharków. I potem to...
Ej, bo my tego nie przemyśleliśmy trochę.
Czemu?
Bo wiesz, że różne rangi to różne stracenie pucharków.
No wiem.
No.
Czekaj, ja wezmę kartkę.
Że na przykład u mnie możemy wbić, a u ciebie jeszcze nie.
No to... W sumie tak, no to... Widzowie ogół, og, ogólnie, ogólnie, obojętnie kto wbije, to wygrywamy ten challenge.
Tak?
To sensu nie ma, jak powiedzmy ja minus osiem tysięcy, a ty minus cztery. Lub coś, co nie?
Ale nie możemy grać poniżej piętnastu rangami.
A ja, czy ile miałem? dwadzieścia siedem tysięcy siedemset.
piętnaście nie możemy już. Znaczy piętnaście możemy, a już poniżej nie możemy.
Jakby co? siedemset dwadzieścia. Jakby co mam napisane? Jest napisane. I potem końcowa liczba będzie napisana pod spodem. I tam będzie się widzieć. Na, na początku ile... I potem na kalkulatorze przeliczymy.
Dobra, dawaj tam. U- usuń się, bo...
Czemu jeszcze Telegram?
No, usuń się. Przesuń się tam, bardziej. Boże.
Ej, nie ma szalki żadnej. Lecimy?
Ty leć.
To ty nie.
Nie, ja też. Albo nie, ty, ty ja nie, ja nie. Masz cuba. Jednak nie masz cuba. Mogę?
Nie.
Jak chcesz, możesz wbić po tego jednego, ale uciekaj.
Nie mało nie.
Właśnie dlatego.
Śmierdzący Leon.
Ja tu się kampię na razie.
Nie no, Tara!
Ja, ja, ja się pokampię chwilkę.
Tara w krzakach, chłopie.
Bo się nienawidzę. No chyba Ems tu nie pójdziesz.
Dobrze!
Widzisz, na mózg trzeba.
Jaki fart.
<laughs> Ale to zrobiłem. <laughs> X D. O, już na pewno nie zminusujemy. Jak teraz będziemy mieć drugie miejsce, to wbijam się na dwudziestą trzecią. Bo jak będzie klęska dziura, to zawsze ją będę grał. I będę może... X D. Myślę, że, myślę, że ich podjadą.
Musimy tu pójść. Trzy.
Nie, nie, na strefę, bo jak oni szukają ich i nagle nas znajdą, akurat teraz, to lepiej na końcu chyba, nie? Oni na pewno się gdzieś czają. No, bo, bo nawet nie zabili ich, jednego chociaż nie zabili ci inni. Albo szukają. Ciekawe gdzie oni są. Ja też szczerze są w tamtych tych krzakach. Też czuję, że są.
Na dole są.
No właśnie.
To zostań tam, ja idę.
Tam są.
Nie mam szans. No tam rzucili na banie.
No, ja, czemu oni ich nie szukali? Przynajmniej jedenaście killów.
A plus jeden mam.
Ja mam zero. No to lecimy twoje. Pucharki czy moje? A twoje, no to... Dobra, to dawaj. Ile ty miałeś? Teraz osiem pucharków byliśmy, co nie?
Tak.
Mogę?
sześćdziesiąt osiem.
siedemnaście pięćset sześćdziesiąt osiem.
Napisz, że wbiliśmy osiem pucharków. osiem tylko napisz.
siedemnaście pięćset? Ty masz?
Tak. sześćdziesiąt osiem.
pięćset sześćdziesiąt wtedy miałeś.
No. To moje liczymy.
Dobra.
Ma, ej, Max, żeby nie było, że możemy sobie...
No, nie było?
Max, możemy grać trzema postaciami.
Nie.
To pięcioma.
Nie, jak chcemy.
Dobra, dobra, dobra. Ale nie możemy poniżej, nie możemy poniżej piętnastej.
Dawaj zadyma.
No dobra.
Dawaj zadyma. Ej, co tam? Ach, ktoś napisał coś. To da, dałam Fabianowi na razie. Dobra.
Dawaj, musimy się śpieszyć.
Po co? Aha, no to.
No, no tak.
Okej. siedemnaście pucharków mi brakuje. Do dwudziestej rangi. Derlu.
No, chyba na pocenie to oni nie są zbytnio.
No wiesz jak to. Jest siatkówka, potem siat... ja gram Mandy siatkówka. <laughs> Siu!
Pana to, pana to, gościu.
Puu! Puu!
Sama taktyka, lecę na środek z gadżetem.
Hehehe. Podałeś mi?
No, ale łatwo.
Siu! Tak mogę wbijać.
Dawaj zagraj.
A jak wygramy, to mam y, mistrzowską dwa na, na Derlu. Bo cztery wbiłem mistrzowską trzy na szali.
Szelli, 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 Szelli.
No i są na nie, Meg, nienawidzę Meg.
Nie wiem.
Grać z nią i przeciwko niej. Tego i tego. A jak gram z nią, to jest bombikiem, a jak gram, to wiesz.
To jest prosem kabanosem.
No.
Jakiś spocenie C R siedem, chłopie.
Dawaj! S.
<laughs>
Bambik i nie mają fałdolców. Już dziesięć minut, jedenaście. Okej? <laughs> Okay? Normalnie wolałem strzelić jakby co.
O, no już teraz.
Zgadnij, ile mi brakuje. Jeden pucharek.
Zagraj panowie daj. Ten Mortis to nawet ogarnia.
Jeden pucharek mi brakuje. Jeden, jeden pucharek mi brakuje. Jeden pucharek mi brakuje.
Ten Mortis nawet ogarnia.
Widzowie.
A sześćdziesiąt trzy...
Jak tak szczerze, jak tak będziemy wbijać. A ile wygraliśmy rund?
Musimy sto...
Musimy wygrać. To dwie wygraliśmy. Licz, licz rundy.
No.
Ja będę zapisywał chyba na kartce. Rundy na jednej stronie, a na drugiej... A na drugiej to w sumie pucharki są.
Detonują mnie. Czemu tego nie wywaliłeś?
No się miałem już zwalić, ale akurat mnie zarąbali. <laughs> Tak zes.
Dostała. Dwa razy. Śmieszną gumą do zucia.
Pu! Mortis? Mortis jest nawet dobry. To się on ogarnia, ja nie lubię grać Mortisem. Ej, wybij jeszcze. Albo nie możesz chyba. Dawaj go. Jak tam ci idzie? Idę.
Prawie bramkę strzeliłem.
Gdyby nie ult, to by strzelił.
Pyk! Jeszcze uciekłem, kurde. Dawać, dawać, ja ich zająłem trochę. Ja ich trochę zająłem. Ten Mortis musi omijać tą...
Nie strzelił, za, za mało, nie, za mało H P ma.
Ma szansę.
Jak w trzech nawalali.
No Jezu, Snapchat! Mortis!
Dobrze.
Dobrze.
Nie! Mogłeś ultem.
Ja ultem, ale Mortis to co? Lecę po to szybko. Noż. Masz. Michał, ty zejdzie.
Bo myślałem, że we mnie będzie strzelał.
Aj, Michał, Michał. Dużo do ulta. Noż ja pierdzielę!
Ej! No Franek, ty trollu!
Tak byśmy przegrali. I kuźwa, teraz przegrałem, co nie?
Czyli mamy sześćdziesiąt, czyli musimy wbić u mnie sześćset czterdzieści.
No. <laughs> Dużo, mało, mało bardzo, kurde. Nie.
Poniżej piętnastej rangi nie możemy.
Jezu, jak ja zmienię sobie teraz, to ja wywalam przez okno.
Poniżej piętnastej rangi nie możemy grać już. Bo będzie za łatwo.
Ja mam wszystkich na piętnastej, minimum. Hanka wbiję.
Ja jeszcze, ja nie wiem.
Ja mam wszystkich na piętnastej. Babci w ogóle
Piszcie w komentarzach, jak chcecie odcinki. Robi wrażenie, detonują je. Jak ma mało.
ten sam w ogóle szczelił. Mało, on trickshota strzelił na pustą. Na, na pustą strzelił trickshota.
O, ale nie, to jakiś gościu.
Trickshota na pustą strzelił. Jakieś bombiki, po co on robi z nimi?
Strzelaj.
No nie miałem właśnie jak, już mi strzelałem. Już w sumie powinienem strzelić, a mi nie strzeliło. Masz go? Hmm.
Tego... Jest!
Yes.
Dobrze zrobiłem, bo przeczytałem.
No i mam dwudziestą rangę.
Tylko trzecie, tylko ja napiszę. Jeden to są wygrane. Raz, dwa, trzy. Trzy wygrane mam, widzowie. No i mam. Wyższą rangę.
sto trzydzieści trzy gemy.
Za co?
Mam.
Ja też. Ja też mam.
<laughs>
Idealnie.
Ile masz monet?
Bo ja miałem sto czterdzieści dwa, ale...
Ile masz monet?
Yy, trzy tysiące sto osiemdziesiąt siedem.
trzy tysiące osiemdziesiąt sześć.
Jo! O sto jeden monet. A ile błyskatek masz?
trzysta.
O, dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt cztery.
Dawaj.
Ja nie wiem, teraz... Kogo mogę tu... Nie.
A właśnie ile jeszcze mi brakuje do chromatycznego?
Dawaj siatkówkę. Ja gram Mandy.
Ej, bo sto jeszcze, jeszcze muszę... Raz.
Ale... Mogę? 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 Ja chcę zobaczyć, kogo teraz będę się blokowywał. Lub poczekasz na R T. Czekaj. No Asha, ty nie masz Asha?
Mm-mm.
To Asha. Bo będzie albo R T. R T nie, Ash. Masz Colette, Raps, Bell, Ash, Otis lub R T. To Ash. To Asha wbijaj. Co nie?
No chyba tak.
No, masz takie.
Dawaj.
Gram jakby siatkówkę.
A.
Bo zmieniłem. Bo już biłem Daryla, to chce mi się siatkówkę zagrać coś.
Która ranga masz? No na szczęście akurat.
siedemnasta. Ja mam wszystkich na siedemnastej. Na piętnastej.
A no, to dobrze.
Ale to ma, nawet widzę, mogę wam pokazać. Naj, mam najwięcej pucharków i najniższa to jest trzysta pucharków sam. I no i Gaz i Chester. Oni są po trzysta równo.
Dawać. Sandy, Sandy jest dobra na tym. Nie wiadomo gdzie, nie wiadomo gdzie jest piłka, nie wiadomo gdzie przeciwnik. To jest dobre.
Okej, lecimy. Lecimy dur. Ten ult jest, ale na knockout jest też dobra Belle. Znaczy nie Belle, tylko Mandy. Jezu, kiedy, kiedy ja grałem...
Mandy. Mandy bardzo często...
A kiedy ostatnio grałeś Belle? Czy ty masz Belle?
Bell? Nie mam.
Ha, okej. No ten, jak, jak się tam tylko... Na Michalina chyba miałeś, to nie?
Co?
A ty miałeś ty takie jedno konto inne. Przed Michalina. Pamiętasz? Straciłeś coś. Wtedy nie mogłeś grać w tą grę jeszcze. Pamiętasz?
No.
Jakie to było konto? Tam pamiętam, że... Ej, on nawet wam, nam, wam pomógł.
<laughs> Ale dzwony!
Ale było blisko.
Ledwo, ledwo.
Blisko właśnie, tak też czułem. Chciałem szybko... Muszę raz obić.
Idź tam. Jaki fart. No nie wiem, jak jest dobry, jak ma ulta. To jest prawie...
To pam! Kurde.
Zdejmij, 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 zdejmij.
Zginął.
Ten nie zginie.
Nie ten. A. Niech to pan właśnie tam utrzyma, żeby nie mogli podejść za blisko.
No to bomba jest odklejona.
No dobrze robi.
Bomba jest odklejona. Idź, Michał, idź mi, idź! Mi! Miałeś tam wcześniej być. Ja mam ulta.
Czemu taką detonację mi robią w mózgu?
No Jezu, ktoś nie może tam wjechać. Ja nie mogę. Z kim ja...
Żyjecie?
Ja żyję. Nie. dziewiętnaście minut. To już poczekajmy do dwudziestu. czterdzieści sekund to się napi... Napiszę. Akurat będzie koniec i kolejny odcinek nagrywamy. Co nie?
No. trzydzieści sekund. Mm. Szybka szafeczka Franka. Kupiłem mu tylko R T i Maisie.
Będę ich miał. Mam, patrz ile chromatycznych, mogę nawet pokazać widzom. Nie tu. Tu. I mam tyle tokenów.
Trzy. Kończymy.
No.